Cześć, z tej strony Thevictors pięćset, a to jest następny unboxing recenzja, w którym przedstawię Wam moją nową klawiaturę mechaniczną Motospeed C K sto osiem. A więc przejdźmy do unboxingu, ale zanim zabierzemy się za rozpakowywanie, zobaczmy, jakie informacje zostały zawarte na pudełku. Klawiatura posiada pełne R G B z szesnastoma milionami kolorów, posiada także przyciski makro programowalne, raportowanie klawiszy sięga tysiąca herców, obsługa anti-ghostingu, własną pamięć E P ROM oraz sześć różnych stylów podświetlenia. Z tyłu znajdziemy także kod Q R, który przeniesie nas na stronę producenta. Dobrze, a więc zabierzmy się teraz za wnętrze pudełka. W środku standardowo znajduje się kolejne kartonowe pudełko, w którym znajduje się kilka rzeczy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, jest to instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi zawiera wszystkie parametry, jakie posiada klawiatura oraz funkcje podświetlenia. Jest także w języku polskim. Następną rzeczą w pudełku jest podkładka pod nadgarstek. Podkładka zrobiona jest z dość dobrej jakości plastiku i poza tym nie ma się do niej do czego tak naprawdę doczepić. No i pozostała oczywiście nasza klawiatura. Klawiatura jest oczywiście w pełni mechaniczna, posiada panel ze szczotkowanego aluminium. Na tyle możemy znaleźć podkładki antypoślizgowe zrobione z gumy A B S. Klawisze, jakie posiada, są zrobione z przyzwoitego plastiku, a pod nimi możemy znaleźć niebieskie przełączniki Outemu, które według niektórych są wytrzymalsze od przełączników Kailh. Przewód od klawiatury ma długość półtora metra i posiada złącze U S B dwa zero. Sprawdźmy teraz, jak zachowują się przełączniki w akcji, a więc jakie mają brzmienie. Ponieważ jest to moja pierwsza klawiatura mechaniczna, to nie mam zbytnio porównania z przełącznikami innych firm. Ale jak dla mnie głośność jest w sam raz i choć jak wiadomo są one głośne, to w zupełności mi one nie przeszkadzają w pisaniu. Nacisk aktywacji, chociaż miałem pewne zastrzeżenia, okazał się być bardzo dobry i w porównaniu z moją klawiaturą poprzednią A cztery Tech Bloody B sto dwadzieścia jest dużo lżejszy. Po więcej informacji na temat przełączników zapraszam do opisu filmu.
Przejdźmy teraz do funkcji klawiatury. W prawym górnym rogu pod logiem firmy możemy zobaczyć cztery diody, które sygnalizują trzy podstawowe klawisze. Numlock, duże litery, scroll lock oraz tryb blokady klawisza Windows, który włączamy klikając F N plus Win. Następnie od F jeden do F dwanaście mamy szereg podstawowych klawiszy multimedialnych. Anti-ghosting, o którym była mowa na pudełku, w pełni się zgadza z informacjami od producenta. Teraz na koniec przechodzimy do najciekawszej rzeczy, czyli podświetlenia R G B. Na stronie klawiatury możemy pobrać sobie oprogramowanie do sterowania podświetleniem, jednak nie będzie ono wymagane, gdyż wszystko możemy uruchomić z poziomu klawiszy. Klawiatura posiada sześć różnych trybów świecenia, które z kolei posiadają po trzy powiązane ze sobą style świecenia w danym trybie. Każdy tryb uruchamiamy przytrzymując F N plus klawisz z trybem od M jeden do M sześć. Teraz będziecie mogli zobaczyć pełne podświetlenie z wszystkimi stylami.
F N plus strzałka do góry i w dół zmienia jasność podświetlenia. F N plus strzałka w prawo zmienia kolor podświetlenia. F N plus strzałka w lewo zmienia kierunek działania trybu. F N plus minus lub plus zmienia szybkość animacji. O tym, jaki mamy stan jasności lub prędkości animacji, sygnalizują diody pod logiem klawiatury. Istnieje jeszcze jeden ostatni tryb, czyli ustawienie własnych predefiniowanych kolorów dodanych klawiszy. Po włączeniu tego trybu ukażą nam się zapisane ustawienia kolorów. Po ponownym wciśnięciu migający przycisk w lewym górnym rogu będzie sygnalizował kolor, który zmieniamy F N plus strzałka w prawo.
Po wybraniu koloru wystarczy, że klikniemy dany klawisz i już mamy go przypisanego. Teraz wystarczy jeszcze raz kliknąć F N plus przycisk w lewym górnym rogu, a nasze ustawienia zostaną zapisane. Klawiatura kosztuje około dwieście sześćdziesiąt złotych, jednak jeżeli szukasz tańszej, to możesz zainteresować się klawiaturą C K sto cztery, która między innymi różni się wyglądem, podświetleniem R G B bez szesnastu milionów kolorów, brakiem podpórki, ale kosztuje za to niecałe dwieście złotych. Dzięki za oglądanie. Jeżeli film Ci się spodobał, pozostaw po sobie pozytywną ocenę oraz ciekawy komentarz. Jeżeli chciałbyś zobaczyć moje poprzednie unboxingi, to możesz kliknąć w prawy górny róg i rozwinąć karty z filmami. Do zobaczenia do przyszłych materiałów. Cześć!